Hej.
Hej!
Hej.
Hej, hej!
Hej.
w w w kropka hej kropka mielec kropka p l. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.
Tak, że jeśli ktoś powie, że jest gdzieś ładniejsza sala na Podkarpaciu szkolna, to chętnie tam pojadę i zobaczę. Bo uważam, że jest to jedna z najładniejszych sal na Podkarpaciu, zrobiona w sposób bardzo nowoczesny, pełnowymiarowa, z odpowiednią wysokością, z ogrzewaniem podłogowym pełnym, z rusztem i podłogą taką, jaką dzisiaj wymaga pełny sport, z wprawdzie niewielką, ale widownią, z zapleczem, powiedziałbym tym, który jest niezbędny, czyli łazienki i zrobione na odpowiednim poziomie. Zamawialiśmy specjalnie kolorystykę, dbaliśmy o to, żeby to była radosna, nowoczesna i ładna sala, taka, w której dzieci będą mogły, jak widać, wszechstronnie tutaj się rozwijać. A uważam, że jest to podstawowy, podstawowy nasz obowiązek dla zapewnienia sportu w ogóle wyczynowego. Bez tego typu działań w Polsce nie będzie sportu wyczynowego. Jeśli będziemy mówić o, że stadiony narodowe załatwią nam sport wyczynowy, to ci, co to mówią, są w wielkim błędzie. Trzeba zacząć od podstaw, od szkół, od przedszkoli, od zapleczy sportowych i je wyposażyć dobrze. Nie można tej sytuacji odwracać, ponieważ to potem kończy się źle. To, to, to musi być wyławianie talentów, rozwijanie takich zamiłowań sportowych odbywa się już w przedszkolu, po czym w szkole, gimnazjum. I no, troszkę ubolewam, że ta baza sportowa naszych szkół średnich nie rozwija się tak, żeby można było powiedzieć, że jest taki ciąg edukacyjny, dlatego że, jak już mówiliśmy, w tym roku mocno również w przedszkolaśmy zainwestowali. Całe przedszkola otrzymują po kolei place zabaw. Mam nadzieję, że tak będzie. Place zabaw bezpieczne, takie z nawierzchnią bezpieczną, tartanową, z, z elementami zabawowymi i również w szkołach, że to będzie utrzymane, tak aby rzeczywiście młodzi ludzie wychodzący, kończący szkołę, by mieli możliwość tej części edukacyjnej, jaką jest również sport, kończyć w odpowiednich warunkach.
czterdzieści sześć i pół metra, dwadzieścia pięć metrów szeroka, dziewięć metrów wysoka. Razem z budową tej sali jest wyposażenie, jak widzicie Państwo, do gry w kosza, do gry w siatkówkę, do gry w piłkę ręczną, do lekkiej atletyki, do drabinki, konie i tak dalej, te rzeczy, które są <laughs> niezbędne, żeby można było uprawiać te ćwiczenia lekkoatletyczne. Mam nadzieję, że sala rzeczywiście będzie służyć naszego, naszemu największemu a, i jednemu z najlepszych gimnazjów w województwie, bo zajmujący ciągle bardzo wysokie pozycje, jeśli chodzi o tą część edukacyjną.
Hej.
Hej!
Hej.
Hej, hej!
Hej.
w w w kropka hej kropka mielec kropka p l. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.